Witajcie ponownie. Na całym świecie rządy zaczynają eksperymentować z systemami sztucznej inteligencji, które pomagają w kształtowaniu polityki publicznej i poprawie efektywności administracyjnej. Systemy te nie zastępują wybranych urzędników, lecz służą jako doradcze silniki, które analizują ogromne zbiory danych, symulują wyniki polityki i wskazują nieoczekiwane ryzyka. Celem nie jest pozwolenie maszynom na rządzenie, ale zmniejszenie błędów ludzkich, uprzedzeń i nieefektywności w zarządzaniu. Niektóre miasta już teraz wykorzystują sztuczną inteligencję do alokacji zasobów, reagowania na sytuacje kryzysowe czy rekomendowania reform prawnych. W miarę jak ten trend przyspiesza, idea rządów moderowanych przez sztuczną inteligencję nie wydaje się już odległa. Jednym z najważniejszych sposobów, w jaki sztuczna inteligencja już wspiera działania rządu, jest analityka predykcyjna. Systemy te analizują lata danych historycznych, aby prognozować przyszłe wyniki, takie jak trendy gospodarcze, wskaźniki przestępczości czy wzorce ruchu drogowego. Planerzy miejscy wykorzystują te informacje do optymalizacji transportu publicznego, alokacji zasobów policyjnych oraz planowania modernizacji infrastruktury. W przeciwieństwie do analityków ludzkich, systemy sztucznej inteligencji mogą przetwarzać miliony punktów danych w czasie rzeczywistym, identyfikując ukryte korelacje, które w innym przypadku pozostałyby niezauważone. Umożliwia to szybsze i dokładniejsze reagowanie na zmieniające się warunki, często bez potrzeby jakiejkolwiek ręcznej interwencji. W zdrowiu publicznym systemy sztucznej inteligencji rewolucjonizują sposób, w jaki rządy przygotowują się i reagują na epidemię chorób. Systemy te śledzą wzorce w wizytach szpitalnych, danych dotyczących recept, a nawet w aktywności wyszukiwarek internetowych, aby wykryć pojawiające się zagrożenia zdrowotne. Rządy mogą następnie aktywować strategie powstrzymywania, zanim epidemia stanie się niemożliwa do opanowania. Sztuczna inteligencja może również symulować różne scenariusze reagowania, pomagając urzędnikom do zdrowia wybrać najskuteczniejszy kierunek działania. Rezultatem jest bardziej zwinny i proaktywny system zdrowia publicznego, który może zapobiegać szeroko zakrojonym sytuacjom kryzysowym, zamiast jedynie reagować na nie po fakcie. Systemy sądownicze w kilku krajach eksperymentują z narzędziami sztucznej inteligencji, aby wspomagać decyzje dotyczące wyroków i kaucji. Systemy te analizują historię spraw, oceniają ryzyko ponownego popełnienia przestępstwa i dostarczają sędziom rekomendacje oparte na danych. Celem jest zmniejszenie nierówności spowodowanych indywidualnymi uprzedzeniami lub niespójnymi precedensami. Jednak krytycy argumentują, że same algorytmy mogą odzwierciedlać istniejące niesprawiedliwości, jeśli są trenowane na wadliwych danych historycznych.
To doprowadziło do wezwań o większą przejrzystość w sposobie, w jaki systemy sztucznej inteligencji są rozwijane i wykorzystywane w ramach prawnych, aby zapewnić sprawiedliwość i odpowiedzialność. Sztuczna inteligencja odgrywa także coraz większą rolę w zarządzaniu usługami społecznymi. Wnioski o świadczenia socjalne, zasiłki dla bezrobotnych oraz programy pomocy mieszkaniowej mogą być teraz przetwarzane przez inteligentne systemy, które weryfikują uprawnienia, porównują dane o dochodach i wykrywają potencjalne oszustwa. Te systemy przyspieszają świadczenie usług i zmniejszają obciążenie dla pracowników socjalnych, którzy mogą wtedy skupić się na skomplikowanych przypadkach wymagających oceny lub osobistej interwencji. Automatyzując rutynowe decyzje, sztuczna inteligencja pozwala rządom efektywniej skalować usługi publiczne, minimalizując opóźnienia i koszty administracyjne. W środowiskach legislacyjnych sztuczna inteligencja zaczyna wspierać proces tworzenia i przeglądania proponowanych ustaw. Narzędzia do przetwarzania języka naturalnego mogą skanować tysiące dokumentów prawnych, aby zidentyfikować konflikty, redundancje lub brakujące postanowienia. Ustawodawcy mogą otrzymywać automatyczne sugestie, które pomagają im dopracować propozycje, zanim projekty ustaw zostaną poddane debacie. Niektóre systemy potrafią nawet symulować rzeczywiste skutki pewnych ustaw, modelując reakcje ekonomiczne i behawioralne w czasie. Ta zdolność daje decydentom nowe narzędzie do przewidywania możliwych wyników legislacji, zanim zostanie ona wprowadzona w życie. Budżetowanie i planowanie fiskalne to kolejny obszar, gdzie narzędzia AI oferują znaczące korzyści. Systemy te mogą generować bardzo szczegółowe prognozy wpływów podatkowych, wzorców wydatków i długoterminowych zobowiązań. Mogą one rekomendować korekty w czasie rzeczywistym, gdy zmieniają się warunki ekonomiczne, takie jak nagły spadek cen surowców czy nieoczekiwany wzrost kosztów opieki zdrowotnej. Ludzcy decydenci nadal wybierają, jakie działania podjąć, ale AI daje im znacznie dokładniejszą mapę terenu finansowego. Prowadzi to do bardziej odpowiedzialnego budżetowania i lepszego długoterminowego planowania. Systemy sztucznej inteligencji są również wykorzystywane do analizy opinii obywateli. Rządy zbierają ogromne ilości danych poprzez ankiety, spotkania publiczne, formularze skarg i kanały mediów społecznościowych. Ręczne sortowanie tych informacji na dużą skalę jest niemal niemożliwe. Narzędzia AI mogą kategoryzować dane według nastroju, pilności i lokalizacji, wskazując wzorce, które wymagają uwagi. Niektóre platformy generują nawet krótkie podsumowania dla urzędników, ułatwiając identyfikację obaw społecznych i szybkie podejmowanie działań. Dzięki temu zarządzanie staje się bardziej responsywne, bez konieczności rozbudowy biurokracji czy zatrudniania dużej liczby analityków.
Zarządzanie miastem to kolejna kluczowa dziedzina, w której sztuczna inteligencja znajduje zastosowanie. Systemy sterujące sygnalizacją świetlną, zarządzające mediami miejskimi czy monitorujące jakość środowiska są coraz częściej obsługiwane przez sztuczną inteligencję. Te platformy równoważą konkurencyjne wymagania w czasie rzeczywistym, takie jak minimalizowanie zużycia paliwa przy jednoczesnym zmniejszaniu korków ulicznych czy dostosowywanie przepływów energii podczas szczytowego zapotrzebowania. W niektórych przypadkach sztuczna inteligencja zapobiegła nawet awariom infrastruktury, wykrywając wczesne oznaki przeciążenia mostów, rurociągów czy sieci elektrycznych. Te funkcje inteligentnego miasta zmniejszają koszty operacyjne i poprawiają bezpieczeństwo, nie wymagając nowych fizycznych modernizacji infrastruktury. Systemy reagowania kryzysowego coraz częściej wykorzystują sztuczną inteligencję do priorytetyzacji zgłoszeń i koordynowania działań w czasie rzeczywistym. Kiedy dzwoni się pod numer alarmowy, system AI może analizować mowę pod kątem oznak stresu, określić prawdopodobny charakter zagrożenia i przekierować informacje do odpowiednich służb. Może również pomóc przewidzieć, gdzie prawdopodobnie wystąpią kolejne sytuacje kryzysowe, na podstawie wcześniejszych wzorców i obecnych warunków. Pozwala to na szybsze rozmieszczenie zasobów i dokładniejsze pokrycie obszarów wysokiego ryzyka. Ludzcy operatorzy nadal sprawują kontrolę, ale działają w oparciu o lepsze informacje. Być może najbardziej rewolucyjne zastosowanie sztucznej inteligencji w zarządzaniu to długoterminowe planowanie strategiczne. Rządy stoją przed złożonymi decyzjami, gdzie inwestować w infrastrukturę, jak adaptować się do zmieniającej się demografii i jak równoważyć konkurujące priorytety. Modele sztucznej inteligencji mogą symulować przyszłe warunki w tysiącach różnych scenariuszy, pozwalając planistom testować pomysły, zanim zostaną podjęte jakiekolwiek działania. Modele te uwzględniają trendy ekonomiczne, zmiany demograficzne, zapotrzebowanie na energię oraz ryzyka geopolityczne, aby przewidzieć, jak różne polityki mogą się rozwinąć. Pomaga to liderom unikać kosztownych błędów i podejmować bardziej trafne decyzje. W bardziej zaawansowanej przyszłości możemy sobie wyobrazić, że rządy krajowe, gdzie każda ważna decyzja byłaby najpierw symulowana przez dedykowaną platformę AI, zanim zostałaby wdrożona. Te symulacje uwzględniałyby skutki ekonomiczne, konsekwencje środowiskowe, reakcje polityczne, a nawet nastroje społeczne, bazując na aktualnych modelach behawioralnych. Wybrani urzędnicy nie polegaliby już tylko na doradcach, ale konsultowaliby te symulacje, aby zrozumieć potencjalne wyniki z o wiele większą jasnością. Z czasem wyborcy mogliby zacząć ufać prognozom AI bardziej niż samym politykom, co doprowadziłoby do zmiany oczekiwań społecznych dotyczących sposobu funkcjonowania rządów.
Niektórzy futuryści wyobrażają sobie świat, w którym agenci SI bezpośrednio zarządzają pewnymi sektorami, całkowicie bez nadzoru człowieka. Na przykład całe departamenty transportu, mieszkalnictwa czy podatków mogłyby działać jako autonomiczne systemy z wewnętrznymi celami i rutynami ciągłej optymalizacji. Te jednostki dostosowywałyby politykę na bieżąco, egzekwowałyby przepisy za pomocą inteligentnych kontraktów i komunikowałyby się z obywatelami, używając spersonalizowanych interfejsów SI. Chociaż ludzie nadal wybieraliby przywództwo wyższego szczebla, codzienne funkcjonowanie rządu mogłoby stać się w dużej mierze automatyczne, potencjalnie zmniejszając korupcję, zwiększając efektywność i sprawiając, że wiele ról biurokratycznych stałoby się zbędnych. Chociaż pełne zarządzanie przez AI pozostaje odległą ideą, wiele komponentów jest już w użyciu i rozszerza się. Od systemów sądowych wykorzystujących AI do zmniejszania stronniczości w wyrokach, podziały planowania używające modeli predykcyjnych do kierowania zgodami na budowę, systemy decyzyjne oparte na maszynach cicho rozprzestrzeniają się w sercu operacji rządowych. Debata nie będzie dotyczyć tego, czy wpuścimy AI do tych systemów, ale ile kontroli jesteśmy skłonni jej oddać. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Prosimy o polubienie i subskrypcję.